Ponownie witam, to ja, Adam Razik. Jesteście na moim kanale o malowaniu i, jak powiedziałem, zarabianiu i kreatywnym, pięknym życiu. Na jedynym i pierwszym w Polsce kanale o malowaniu obrazów, malowaniu krok po kroku. Dzisiaj będziemy malować nowy obraz, format 50 na 40 cm. Malujemy techniką olejną i dzisiaj zacznę i będą to kwiaty. A nie tylko powiem wam, że kwiaty, tylko takie szczególne kwiaty, czyli irysy. Pierwszy raz w ogóle będę malował te kwiaty i chciałem, żeby nawiązywały one do mojego wcześniejszego takiego tematów, to znaczy kontrastów. Takie abstrakcyjne obrazy malowałem tu na kanale, czyli tam był kontrasty czerwień, zieleń, fiolet żółty i niebieski, pomarańczowy. Tak samo teraz będę chciał trzy takie tematy kwiatowe zrobić i to właśnie będą między innymi irysy, słoneczniki i będą trzecie maki, czyli takie w tych trzech, czyli na przykład maki to czerwień, zieleń, irysy to właśnie będą niebieski, dodam z tym, wejdę tam w taki po prostu pomarańczowy, tam jakieś takie w tle, a słoneczniki to będzie żółty z fioletowym. Kształtu irysów tak za bardzo nie znam, natomiast wiem, że to jest takie jakieś takie, są takie jakieś tak tutaj są takie, ale to nie jest istotne na pewno. <laughs> Z czasem i w trakcie będą te irysy, czy tam te kwiaty będą powstawały w ten sposób, że będą, wiem, że to jakieś płatki są tego rodzaju, tu jakieś tam takie języki mają. Sam kształt wyjdzie po prostu później przy malowaniu. Słyszycie, jakie jest zaciągnięte płótno, jak dźwięczy, taką kompozycję zrobię. Mocny jakiś tutaj element na pierwszym planie, taki, że tak powiem, o, tu będzie taki większy. Już nawet wyjdzie z kadru. No tu mają jakieś takie, nie wiem, jak to się nazywają te kwiaty, te kręciki, coś tam. Liście mają w sumie pionowe, dlatego są trudne takie do malowania, bo no mają takie proste, taki prosty układ linii. Prosty. I te iryski są takie jakieś tam. No i w tym rzecz, żeby to. O. Jeden na drugi będzie nachodził. Gdzieś tam się pojawiał. Kształt mam jakiś coś mniej więcej ustalone. Gdzieś tam się, o, może tam gdzieś będzie w tle jakiś I okej. Może jeszcze tutaj jeden. O. Coś tu. I za chwilę zacznę, wezmę kolor i zacznę nakładać gdzieś tam parę takich jeszcze zrobię tutaj takich, że tak powiem, o, tu będzie coś takiego. No tu mają w środku chyba jakieś tak ciemniejsze, tu jakieś białe takie, okej. Niebieski w tych płatkach. Ten niebieski przychodzi w taką no, ultramarynkę, coś cieplutkiego. Pędzle mam jeszcze z tych poprzednich moich, że tak powiem, malowania tego. Błękit, błękit, mam ciemny, czarny prawie, że. Nie wiem, czy nie w kolorze nie wkopię. Bo to będzie na pewno trudne kolorystycznie. O, tu będzie mocno, tu będzie mocno, tu będzie mocno przy nasadce. I tu, i tu, i tu będzie tak. Biel, czerwień, taki karmin. Też tam będzie jakiś fiolet. Wiecie co, nie boję się tego obrazu. Mam nadzieję, że będzie coś fajnego. A jak nie, to go przemaluję i zrobię coś innego. Po prostu chciałem się z tym zmierzyć, bo moim zdaniem to jest tak w malowaniu, że temat jest nieistotny. Naprawdę, wierzcie mi, temat jest nieistotny. To będą kwiaty, czy to będzie pejzaż, czy to będzie... Dlaczego słoneczniki Van Gogha są tak... Osiągnęły, nie wiem, ceny zawrotne i w ogóle tak fajnym i znanym obrazem? Dlaczego, gdyby tak powiedzieć, no co to słoneczniki, kwiatki, kwiatki zwykle, kwiatki jak kwiatki, tak? Po prostu temat jest naprawdę moim zdaniem nieistotny. Najważniejsze jest sam kolor, ta zabawa kolorem, odnajdywanie tych zależności barwnych. No i cała reszta, to wszystko, co poza tym, że tak powiem, malarskim, tym malarskim, o. Czyli już sobie tutaj Pewne rzeczy zaczynam układać. Te kwiaty się... Szczegółów tam sobie dodam, ile będę chciał. I to będzie dopiero się rozwijało. Natomiast teraz to tylko zakładam sobie... Nakładam kolor, tak? Wypełniam kolorem. Nawet nie wiem, czy to jest ten kolor taki niebieski. Raczej ultramaryna, raczej z tym, nawet z jakimś tam, no, z karminem. Oczywiście będzie bardzo fakturowy obraz. Bardzo fajny. I tu jeszcze można, o, może tu będzie ostatni taki do kontrapunktu tutaj. O, fajnie. I tu jeszcze. Może tu duży na pierwszym planie. Tak. Tu się będzie kończył nawet, żeby nie kończył się poza... O, i tu. Poza ramą, czy tam płaszczyzną obrazu, dlatego o, taki będzie. No i tutaj może jeszcze coś tam. Ok. Mam rozrysowany układ tych kwiatów, tego obrazu. I teraz to, co będzie najistotniejsze, czyli odnajdywanie w tym obrazie tego kontrastu i tego, co będzie w tym tle. Bo tu będzie zabawa. Tu będzie ten niebiesko taki i tam będę chciał wejść w jakiś oranże, w jakieś pomarańcze. Natomiast na pewno będzie zieleń. Będzie zieleń, żółto-zielony. Na pewno na początku, o, pozaznaczam sobie jakieś tam parę plam, żeby złapać relację. Tu gdzieś może będzie jaśniejszy, dojadę do krawędzi. Oho. Słuchajcie, jedna rzecz. Też znaleźć trzeba ten kolor tego tła. Ten, do którego będę dążył, do którego będę zmierzał. Czyli ten pomarańczowy taki. Szmatki mam wszystkie brudne. Mam nadzieję, że jakoś tam sobie poradzę z tym. I jeszcze nie będę zaczynał malować od razu szpachlą, ale też muszę być na to gotowy. Bardzo kocham, lubię i tak dalej. Czyli tu, o, proszę, jaki to jest od razu, widzicie jaki czad? Jakie to jest energetyczne, jakie to jest zestawienie barwne. No, od razu się serce, że tak powiem, raduje. Na razie sobie to tak rozetrę. Znajdę takie To w tym momencie to nie jest jeszcze malowanie, w sensie takim, że to zawsze jest... O, niech tam nawet sobie coś tam zacieknie. Ja cały czas próbuję teraz, w tym momencie próbuję odnajdywać, o, czerwony będzie za mocny, czyli taki pomarańczowy, jeszcze go rozbielę. No, coś takiego to będzie na pewno super się działo przy tym i to na pewno będzie zestawienie bardzo kontrastowe. Tu mi się od razu brudzi i dlatego ok, wezmę jeszcze, żeby być sobą, to wezmę czarną. Oczywiście ją trochę złamię jakąś ultramaryną. I teraz zaznaczę sobie jakieś tutaj. Czyli teraz sobie te kwiaty dodatkowo, o, widzicie? Teraz dodatkowo będę odnajdywał jakieś miejsca ciemne, jasne w tym obrazie, żeby to posuwać do przodu, tak? O, tu już jakiś będzie kształt. I proszę. Na razie był jakiś tam prosty rysunek, a teraz już sobie dodaję, też pamiętając o tym, żeby ciągle tutaj wypełnić całą przestrzeń, całą tą płaszczyznę tego obrazu. No tu będzie może jakaś zielona. To jeszcze na pewno jest rzecz do uzgodnienia, do zmiany. Natomiast żeby płótno nie było, żeby płótno było całe wypełnione kolorem, to trzeba to zrobić. Po prostu trzeba. Taki szmaragdowy, zielony, może tutaj przy tym to będzie ciemniejszy. Tu podstawy, ten kolor. Czemu nie? Nie chcę od razu tu epatować i malować tego szpachlą, natomiast sobie na razie trzeba pozakładać kolorem. Już widzę, że fajne są i fajnie to będzie się rozgrywać, bo o, taki zieleni trochę mocno jest. Trochę ją rozbielić. Taka chromowa zieleń. O, i trochę takiej tutaj, taką wypełnię ten narożnik. Od razu przy okazji sobie palce wypełniłem <laughs> kolorem. Czyli w ten sposób powstaje pierwsza część obrazu, czyli wypełniam kolorem i nanoszę kolor na całą powierzchnię płótna.
Tu jeszcze bez obaw o to, czy tam coś siedzi, nie siedzi, tam pasuje, czy nie. Nawet niektóre, że tak powiem, kolory, które tu nałożyłem, już widzę, że fajnie będą tutaj pasowały i że pójdę w tym kierunku, tak? Że wzmocnię teraz te decyzje, które teraz podjąłem, że tutaj akurat taki kolor, a nie inny. Czyli to mogą, oczywiście te kierunki trzeba tutaj zaznaczyć tych, bo te liście i te łodygi irysów są takie pionowe, także o tych kierunkach trzeba pamiętać. No i co jeszcze? No i się bawić tym, no. Bawić, bawić, przesuwać się z tym obrazkiem, wypełniać kolorem. Tu zaraz dodam, no i prawie mam zaraz cały wypełniony tym kolorem. Tu dodam jakiś coś w rodzaju takiego tła, żeby to się, jak powiedziałem, ten kontrastowało. To tutaj będzie ten do tej niebie... Ach, pobrudziłem. Właśnie o to chodzi. To jest właśnie to, że na tym etapie to no w ogóle przy olejnych farbach i za wąski, za mały pędzel. Lepiej wziąć szerszy. Że po prostu to jest taki rodzaj malowania, że no brudzi się, brudzi. Jeszcze na takim... Ech. Zaraz wezmę szpachlę. Naprawdę zaraz wezmę szpachlę. Będzie to zupełnie inne malowanie. O, tu grubo nałożyłem. Niech się rozmazuje. Zaraz to... Dobrze. Okej. Dobra, i mam właściwie prawie cały obraz naniesiony, nałożony kolor. Teraz jeszcze wezmę cieńszy pędzel. Poprawię rysunek. I pomalutku będę dążył do tego, żeby to coś tu się ciekawego zaczęło dziać w tym obrazie.
O, popatrzcie, jak to... Nie wiem, czy to na razie przypomina irysy. Zaraz może się okazać, że <laughs> to jest bardzo odległe od irysów, ale mam nadzieję, że tutaj wrócę do gry i będzie to fajnie się w ten sposób. Proszę, parę minut, dokładnie 15 minut, mam cały prawie że obraz już założony kolorem. Teraz wezmę. Ach, się to wszystko brudzi. Jak te ludzie brudzą. Nie, to nie jest ten kolor. No ale jakiś jest, tak? Ważne, żeby... O, już fakturowo maluję. Już jest fakturowo i ta materia malarska już się pojawia, tak? Zaraz, o, niektóre pociągnięcia już od razu dodają temu obrazowi i ten rysunek się pojawia i zaczyna po prostu nie bać się, to trzeba to opanować i będzie dobrze. Kolor jeszcze nie jest taki, jak powinien, ale za chwilę będzie. Także ja się tym nie przejmuję. Robię sobie swoje. Zobaczcie, teraz nawet wezmę, już sobie położę pierwszy kolor szpachlą. Pierwsze fajne, bo nie powiedziałem wam, nie chcę tego malować w ten sposób, żeby to był taki obraz realistyczny, takich, no, jak się nazywa, irysów, tylko to będzie taka po prostu improwizacja, powiedzmy, na temat irysów. To będą takie, jak to wam powiedzieć, wytłumaczyć, no to będzie po prostu taka zabawa z tym, powiedzmy, z tym kwiatem, z tym tematem, o, z tym tematem, no, kwiatów. Akurat, że to padło na irysy, to bo mają taki kolor a nie inny. I te są najbardziej charakterystyczne i fajne do interpretowania, no to trudno, no. O, proszę bardzo. Parę ruchów, parę tych i już się robi coś fajnego. Teraz jeszcze, popatrzcie, dodam, trochę nie widzę tutaj, powiem, Dodam takich już parę smaczków. Nie wiem, czy nie za ostro pojechałem. Ale mam nadzieję, że nie. I tu będzie już... No tu jeszcze trzeba będzie zmienić. Taką zieleń zrobić fajną, która będzie u podstawy tego obrazu. O, tutaj. Zobaczcie. Ach, rozmazałem. <laughs> Zaraz to naprawię. No nie no. Ale właśnie w tym rzecz, żeby to przemawiało do nas takim, o, takim, będą tu się pojawiać takie proste, o, proste linie, faktura, będą iryski. I będzie super. Za chwilę się pewnie urwie nagranko, także dziękuję Wam za obecność w tym nagraniu i zapraszam na kolejne. Będzie jeszcze fajniej. O. Zobaczcie.